Cześć, hej, hej, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, moi kochani. Jestem świeżo po nagraniu poprzedniego odcinka, który widzieliście wczoraj w godzinie 18, rzecz jasna, tak jak codziennie. Rozpoczynamy misję piątą, Upadek Króla. I z tego co mi wiadomo, ta misja jest dość mocno pobagowana. Mam nadzieję, że u mnie ona nie będzie aż tak mocno, bo niektórzy wiem, że musieli ją kończyć po prostu cheatami, nie? Więc mam nadzieję, że tutaj nie będzie u mnie aż takiego problemu. Dobra, upadek króla. Na skutek zręcznej intrygi Agraela i pomagającemu mu sukkubusa Biary, Izabela została pojmana. Wkrótce zostanie przewieziona do Sheogh, starego więzienia władcy demonów. I wydaje mi się, że Gryf Królewski przejął tutaj największą wartość bojową, więc go sobie wybierzemy.
Co widzisz, Frejdo?
Chłopską milicję pod banderą Imperium Gryfów i drugą z jakimś kwiatem.
Kwiat jabłoni. Nareszcie to pani Izabela. Na Elrata martwiłem się o nią. Najpierw Cyrus nas wyśmiał, potem Izabel znika. To był długi miesiąc, Frejdo.
Ojcze, czemu arcymag Cyrus odrzucił naszą prośbę?
Nie wiem czemu. Ma to, jak sądzę, jakiś związek z poprzednią wojną, gdy Cyrus odmówił przyłączenia się do naszego króla. Jakże chciałbym zobaczyć tego aroganckiego, starego mięczaka. Przepraszam.
Pozwolisz, że z całego serca zgodzę się, panie?
Masz je, Frejdo. Ale dość rozmów. Mamy królestwo do uratowania. Gryfy na wieki.
Gryfy na wieki!
A więc gdzie ona jest?
Nikt nie wie. Wyruszyła, by spotkać się z Findanem i elfami 2 dni temu. I nie wróciła. Nasi zwiadowcy odkryli ślady pośpiesznie rozłożonego obozu. Nie znaleźliśmy śladów elfów, ale za to znaleźliśmy ślady demonów.
Demonów na Elrata. Jakieś wiadomości od przeoryszy Beatrice?
Żadnych, ojcze.
Wyruszamy ponownie, Frejdo. Dwie damy z Imperium padły ofiarą demonów i nie pozwolę, by uszło im to bezkarnie.
Dobra. O. Jesteśmy. Słuchajcie, to jest też generalnie chyba pierwsza trudniejsza misja w tej kampanii. W ogóle w tych Heroesach. Wygląda nasza armia. Mamy Godryka na poziomie trzecim, z całkiem w sumie nie najgorszą armią. Z magią światła, dowodzeniem, kontratakiem to jest wiadomo. Specjalizacja, efekt czaru łaska jest tym silniejszym, im wyższy poziom ma bohater. To jest spoko. Okej, no i dobra. Rozpocznijmy sobie. Nie wiem, czy tutaj trzeba raszować tę mapę, czy nie. Mamy sprzedawcę artefaktów. To jest bardzo fajne. To też jest bardzo fajne.
Ale na razie tak nic nie kupujemy. Dobra, was nie chcę klepać, bo z wami zawsze klepanie się jest niezbyt przyjemne. W tamtą stronę, a zresztą mam pokazany zamek, więc sobie go postaram się szybko zgarnąć. I z tego co wiem, właśnie to już mamy pierwszy raz przeciwnika na mapie, gracza czerwonego, demonistego. Z tego co wiem, misja będzie polegała na tym, że przynajmniej powinni nas dość mocno raszować wrogowie. Czy to będą robić? Nie wiem, tak jak już mówiłem, misja lubi być pobagowana. Wajtuj. Więc wrogowie nas tutaj powinni dość mocno raszować. I szczerze mówiąc, mam nadzieję, że tak będzie. Bo będzie to oznaczało, że po prostu u mnie wszystko działa sprawnie. Okej, czekaliśmy sobie oczywiście. Łaskę można rzucić boską siłę, a można po prostu przywalić. Aha, i tak nic nie zrobimy. No to rzućmy łaskę. Dobrze, że go nie zabiłeś. Podejdź tutaj. Teraz ty, spróbuj go wyautować, chociaż on jest daleko w inicjatywie. Dobra. Spróbujmy zrobić tak. W niego. Gryfem zabijemy mu gryfa. Teraz w ten sposób. I mam nadzieję, że gryf wyautuje jego dwójkę. Super. Uderz w niego i kawalerzysta go dobija. No i pięknie, bez żadnych strat to jest zrobione. A tutaj mamy wojskowy posterunek, więc będziemy mogli sobie rekrutować, o właśnie, już wyższopoziomowe jednostki. Zgarnijmy sobie to od razu. W ogóle jakie są cele misji? Uwolnij Izabelę i zdobądź Dunmore. Godryk i Izabela muszą przeżyć, zdobądź miasto w ciągu tygodnia. Okej, no to jednak trzeba troszeczkę tutaj przyraszować ten początek. Przynajmniej sam początek. Naklepmy was. Dobra, w ostrzale padliście. No weźmy te szkolenia. Generalnie nieco bardziej się trzeba będzie skupić tutaj na Godryku, na wylewelowaniu go, bo nim będziemy grać. Później, z tego co mi wiadomo, Izabelą nie będziemy już tyle pogrywać, więc Godryk powinien być tutaj dla nas bardziej priorytetyzowany. Zobaczmy miasto. Dużo, czy nie dużo, zobaczymy. Na pewno chciałem sobie to zawalczyć. Gryfy może dajmy tutaj na bok. Coś takiego? Jedną wieżę masz. Spoko. I generalnie niewiele masz w tym zamku. Dobra. Jedno pole dalej chciałem podlecieć. Spróbujmy w niego zapikować. Chochlik mi tutaj zabierze troszeczkę many. Chowaniec, przepraszam. Złej tu i tak póki oni nie wyjdą, nic nie zrobimy. A już wychodzisz. O, przywaliłeś we mnie. Nie spodziewałem się tego. Kontratak masz, to może nie będziemy w ciebie walić. Uuu, 5 gryfów mi aż ściągnęłaś. Ładnie.
Rzućmy łaskę, zawsze troszeczkę szybciej będziemy. Przynajmniej powinniśmy być. Podejdź tu. No musisz podejść, niestety. Nie wyautujesz jej. Mam nadzieję, że gryf teraz wleci. Dobrze, super. Ale niepotrzebnie się tam ustawiałeś, gryfonie mój. Dobra, już trudno. Chyba straty takie same albo i większe. Chciałbym, jak już to mamy, przyspieszenie i prawą moc, bo to jest fajna rzecz. I tutaj mamy więzienie z Izabelą, tak? Okej, spoko. Co tu możemy zrobić? Gryfy... Mamy jakichś łuczników nawet. Zróbmy wieżę strzelców wyborowych, dorzućmy ich do armii. Bo teraz trochę nas mogą pokarać te czorty. Ale spróbujemy. Spróbujemy je naklepać, na pewno. Tak. Wiecie, czemu to biorę? Bo te czarty mają coś takiego jak ten miecz jakiś tam. I zawsze zabiją minimum jedną jednostkę, więc i tak jeśli bym uderzył w niego kawalerzystą, to i tak by padł. A uderzyłbym w niego kawalerzystą.
Twoja siła nigdy nie była tak doceniana jak dziś, Godryku. Dziękuję ci za pomoc.
To mój obowiązek, pani. Myśl o uwolnieniu ciebie osładza mi świadomość, że Beatrice została zamordowana.
I świadomość arogancji króla Cyrusa kiedyś za nią zapłaci.
Lordzie Godryku, pani Izabelo, zwiadowcy donoszą, że mała armia demonów skierowała się do Dunmore. To tylko kilka dni drogi stąd.
Możemy umocnić mury i zbierać zapasy żywności.
Nie! To musi być Agrael. Nie będę tu siedzieć i na niego czekać. Czas odpłacić za Beatrice i całe imperium.
Pani, nasze pozycje będą lepsze, jeśli zostaniemy.
Pokonywaliśmy ich za każdym razem, gdy stawali przeciw nam na ubitej ziemi. Jesteśmy wypoczęci i przygotowani, Godryku. Czas, by Agrael i jego sługusy poczuli gniew Elrata.
Okej. No weźmy ci szczęście, generalnie to jest spoko rzecz. Albo magię światła jednak boostujmy. Okej, mamy nowy cel. Otrzymaj Dunmore i odeprzyj ataki. No i właśnie, w tym momencie się zaczyna rzecz taka, że No, to jest ta Izabelka, którą graliśmy wcześniej, nie? Także jej build znacie. Teraz zaczyna się rzecz taka, że powinni nas atakować wrogowie. Pytanie, czy nas będą atakować. I powinny być to dość szybkie ataki na nas i dość bolesne. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo z tego co mi wiadomo, to tak jak mówiłem już, misja jest dość pobagowana i lubi się wywalać. Pozwolicie, że zwiększę sobie światło, żeby na kamerce było to troszeczkę lepiej widoczne, bo już światło dzienne niezbyt wystarcza, szczególnie w moim mieszkaniu, gdzie jest z reguły dość ciemno niestety. No i nic, lecimy dalej z misyjką. A tak jak mówiłem na poprzednim odcinku, jeszcze nie mam jeszcze oświetlenia zapewnionego. Powinno być przynajmniej na następnych nagraniach już nieco lepsze światło. Po co ja wszedłem do sanktuarium? Ej, czy teraz misji nie wywali? Zagapiłem się, sorry, a wiem, że przy wchodzeniu do tego sanktuarium też lubi wywalić misję. Grę. Nie wywaliło, a tutaj już na nas co? A Graal już na nas tutaj atakuje? O kurwa. No to mamy grubo. Zróbmy co możemy. To było głupie. Wczytaj grę. To było bardzo głupie, moi drodzy. A Graal stoi tutaj. Podejść tutaj na maksa. Teraz ty. Może nie rób w takim razie, zrób tych chłopów i tak maksymalną ilość. Bo jesteś zdecydowanie lepszym bohaterem niż Godryk. No tutaj nie ma co ukrywać. Godryk, przekaż jednostki Izabel. Ciebie na pewno, ciebie na pewno, ciebie na pewno, ciebie na pewno. No i wolałbym ciebie zamiast ciebie. Namiot medyka też się może przydać. Dobra. Izabelo, jaki ty masz tutaj poziom? Niskie. Zdążysz to zrobić? Masz logistykę, więc powinnaś to zdążyć. Dobra. Spróbujmy. Ale czy Agraela powinniśmy naklepać? No nie, no przecież... Dobra, nieważne. W ten sposób. On miał czorty, nie? Jeśli on miał czorty, to trzeba będzie się trochę rozproszyć. Mhm. Wait. Kradnie mi trochę many. Okej, przeżyję to. Robi bramę. Wali kulą ognia, to było do przewidzenia akurat. Gryf jest za nim w tym. Dobra, spróbuj go zabić. Bum, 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 bum.
No musisz próbować. Zginie ktoś. Ale okej, przyjmuję to. Co rzuciłeś? Osłabienie. Niezbyt to było miłe. Muszę przyznać. Ty, no mamy tutaj trochę czarów, nie? Rzućmy prawą moc. Fajnie. No i powinieneś go wyautować. Ty powinieneś go wyautować. Co, zabiliśmy Agraela, naszego głównego oponenta? Już na samym starcie?
Muszę pogratulować ci postawy w czasie bitwy. Musisz mieć w żyłach starożytną krew królowych wojowniczek.
Krew Greyhound nie zawodzi, Godryku. Jednak jestem wściekła, że ten potwór Agrael uciekł. Boję się, że zbiera teraz większe siły i planuje oblężenie. Może twój pomysł, by ufortyfikować miasto, jest słuszny.
Świetnie, pani Izabelo. Wydam stosowne rozkazy.
Serce mnie boli, gdy muszę siedzieć i czekać. Lecz dzięki temu przynajmniej uda się rozdzielić armię demonów na dwie części i ułatwić zadanie Nikolajowi.
Rozumujesz jak prawdziwy monarcha, pani. Jestem pod wrażeniem.
Dobra, czyli tak powinno być dobrze. Już się bałem, że faktycznie jest gdzieś tutaj coś nie halo. Dobra, przekaż z powrotem armię Godrykowi. Przynajmniej zróbmy to w ten sposób, że jeśli przyjdzie jakiś bohater wroga, to go nie naklepie od razu i on nam nie zdechnie. Okej, ale nie spodziewałem się, że aż tak szybko nas zaatakują. Zostaw se chłopów. Daj nam ciebie, ciebie, ciebie. Teraz tak, Izabelka sobie wrócisz. Może niekoniecznie tutaj, jeszcze zgarnij to, co jest do zgarnięcia. I usiądź sobie na dupce. Możemy gildię magów. No dobra, budujmy. A czego nam cały czas brakuje? A, hajsu nam brakuje. Dobra, to będziemy szli w kierunku ratusza. Czy tutaj nie ma jeszcze łzy Aszy? Właśnie tutaj chyba jest łza Aszy. Jest łza Aszy, no bo mamy możliwość do kopania, okej. Właśnie tak nie pamiętałem dokładnie, jak to w tej misji działa. Dobra. Minotaury wydaje mi się, że możemy na luzie naklepać. Bez większych problemów. Szczególnie, że są w jednej paczce, że tak powiem, w jednym staku. Zwejtujmy oczywiście. Przywal mu Godryku. I gramy cały czas na poziomie normalnym. Z tego co widzę, już się tutaj zaczyna robić troszeczkę łatwo. Bo wydaje mi się, że ta armia Agraela też powinna być większa, bądź co bądź. Więc chyba od następnych odcinków przejdziemy sobie na poziom wysoki.
Z kontratakiem, ale możesz w niego zapikować. Więc chyba sobie przejdziemy na poziom wysoki już po prostu w następnych misjach, czy w następnym odcinku, bo no żeby po prostu nie było już za prosto, nie? Więc chyba tak zrobimy. Gryf jak zwykle nie zdążył zapikować. Jestem zajebistym strategiem. Dobra. Coś tu widzimy więcej. Tu mam jakiś portal. Nie lubię portali. Aczkolwiek fajna gra. Heh. Dobra. O właśnie, tu mamy obeliska. Mamy fajną rzecz za nim. Spróbujmy przejść w ten sposób. Zdobyć sobie kopalnię drewna jedną. Jest to rzecz zwykle przydatna. Niż odwołanie, odbicie pocisku, wytrzymałość. Weź dowodzenia na ten moment. Izabelka, wróć sobie tutaj. Albo inaczej. Wróć sobie tutaj, doślesz nam troszkę wojsk. I tam raczej nic nie budujemy, bo się wstrzymujemy. No właśnie, nie mamy hajsu i tak. Tutaj do nas jeszcze nikt nie podchodzi. Zróbmy wszystko, co możemy zrobić. Brakuje nam dwóch gryfów, już trudno. Wróć sobie spokojnie do zamku. Nie, no ty z tą logistyką to zapieprzasz, kochana. Skiraj się tutaj. Nie, Godryk. Zdobądź to. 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 Spróbujmy. Nie lubię nigdy z nimi walczyć, ale nóż widelec się uda. Okej, przyjmę. Jest tu coś jeszcze? Nie, pusto. Myślałem, tak coś się, poświata jakaś była, myślałem, że jakiś artefakt tam jest. Zbierzmy troszkę surowców, jest to zwykle przydatne. Tutaj dalej nic nie możemy zbudować, nie? Nie. Ale wiecie co? Zróbmy ich, bo oni mało kosztują, a jednak dają nam codziennie złoto. Mają tę funkcję podatnik, nie? Więc warto nie pamiętać, tak mi się wydaje. Zbierz sobie boost do morali. I się z nim pobijemy. Chcę zdobyć to, wiecie? Tego obeliska i koronę. Może być to przydatne. Spoko. Tłum. Chyba w ostrzale giną bez sensu. Chyba to zrobiłem teraz. Chyba bez sensu. No zobaczmy. Bardzo bez sensu. No dobra, może ich sprowokujemy na kogoś innego, żeby zaatakowali. Spowolnienia nie mamy, nie? Uhuhuhuhu, to ich sprowokowałem. Dobra, zabijaj.
Ależ faktycznie dwa gryfy za 5 strzelców. Warto było. Dobra, trudno. Nie będziemy już wczytywać, bo nie chcę znowu całego odcinka wczytywać, jak w jeden z ostatnich. Oczyszczenie, boska siła. A dwukrotnie zwiększa ilość many potrzebnej do ich rzucenia. No nie jest to zbyt fajne. Weźmy sobie morale, zwykle one są fajne. Dobra, możemy tutaj zdobyć łzę Aszy. Czyli po prostu Grala, znanego z poprzednich części. Okej. Nic to nam na razie nie mówi. Jakieś tylko pola tutaj mamy, nie? Uprawne. Trzeba będzie złapać jeszcze więcej. Uuu, kolejna rzecz przydatna. Spróbujmy was pojechać. Zdobyliśmy trochę hajsu. A dalej nas na to nie stać. Wiem, że się opóźniam bardzo mocno z rozwojem tutaj, ale no... Sorry, bez hajsu i tak niewiele będę w stanie rekrutować, nie? Spróbujmy te upiory pojechać. Tydzień golema. Uuu, dużo, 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 dużo. Dużo strat. Jednak wolałbym aż tyle nie tracić. Chodź tu. Ty chodź na środek. I spróbujmy. Będzie jedna grupa. Tyle dobrego. Waituj. Waituj. Widzę, że gryf sobie elegancko zapikuje. 20, 30. Uuu, ty masz duży rozrzut. To na łucznika walimy. Wal. Osłabiaj go ile możesz. Gryf wleci? Nie wleciał jeszcze. 2, 3. Ktoś padnie, ale ktoś tutaj musi paść. Mhm. Podejdź tu. Dobrze. Aj, ale teraz się na gryfie skupisz. No ty kurwa paruwo. Chodź już teraz na maksa, wcisk w niego. W ogóle morale nam nie podchodzą. No jak to powiedziałem, to oczywiście podeszło, ale to i tak mało. 207, a tutaj mamy szansę na 215. To z tej pozycji zaatakujmy. Panie, idź mam w chuj. Duże straty. Chyba takie... Nie, bo on stracił o 20 gryfów aż. Ekspert światła. Tutaj nie przejdziemy. Spróbujmy te gryfy. Uuu, to są te nieprzyjemne gryfy, słuchajcie. To są ulepszone. Dobra, możemy wreszcie zbudować to. Może ruszymy z jakimś hajsem, bo póki co z wojskiem wyglądamy fatalnie. Słuchajcie, naprawdę fatalnie wyglądamy z wojskiem. Czerwony jeszcze nas nie atakuje. To jest trochę martwiące. Bo z tego co wiadomo, powinien nas atakować. Dużo.
Pikuję. Pikuję. To teraz musimy zrobić tylko tak. Ciebie tu, ciebie tu, ciebie tu, ciebie tu. Rzuć boską siłę na niego. W sumie mógłbym w ciemno spróbować zapikować, bo sądzę, że będzie walił gdzieś włócznika. Ale się wstrzymam jeszcze, nie? Waituj, waituj. Ta, walili włócznika. Więc mogłem tam w ciemno próbować pikować. Przyjmij kontratak. Aha, on ma nieograniczony kontratak, zapomniałem o tym. Wal tu. Pozbądź się jednego. Pozbądź się sześciu. I jeden już mi tutaj niewiele zrobi. Tym bardziej, że uderzył w dość twardego kapłana, więc luzik totalny. No, czyli udało się bez strat. Cieszę się. Zgarnijmy sobie tego alchemika. Uuu, czerwony bohater. Ale jest gównem. Nie zebrałem tej kapliczki. Dobra, chodźmy w jego stronę, w takim razie przywitamy go. Z naszą armią. Dobra, zacznijmy tu od podstaw lecieć, od mieczników. Przydałoby się jeszcze troszkę złota zebrać gdzieś na mieście. No ty parówo! Uciekać teraz będziesz. A, naklepał te golemy. Spoko. Osłabienie. Powiadacie. Zawalczmy. Chyba Nymus się nazywa. Bohater. Nie, Nerbios, przepraszam. 17 poziom. Kurde, wysoko. Do dupy się ustawiam jednak. Dobra. Ale masz gówno armię, wydaje mi się, że to też przez ten poziom. Ej, ty masz przejazd przez całą mapę? Ty chuju, ty jeden. U, ty też masz przejazd przez całą mapę. To ci damy wybór. Nie, jak tak staniemy, to on uderzy nas dwójkę. Zdefenduj. Damy ci wybór, gdzie chcesz uderzać. Gryf. Oczywiście, że tak. Bramuje się. Osłabienie. Okej. 1, 2. Ty mi nic nie zrobisz, jak wlecisz. Wal w niego. Boską siłę. Jakoś tam zniwelujemy te jego osłabienie. Szkoda, że mi zebrałeś kontratak. Wal w niego.
O, jednego Aha, obrażenia od ognia dostaje jeszcze. Uuu, to nie fajnie. Uderzmy ciebie tak. Żeby nie stać obok niego, bo on ma tam jakąś aurę czegoś tam. Aura przerażenia, no i tam chyba jakieś negatywne rzeczy się dostaje, jak się obok niego stoi. 19 wyeliminuj. Mam nadzieję, że już ci się uda. No serio. Wal od góry, no największe obrażenia zadasz. A kurwa, jak on napierdala tymi obrażeniami od ognia. No jeszcze zdąży mi oddać. Nie no, za gówno, zagrałem totalnie źle tę bitwę. Ja pierdolę, straszne straty.
Posiłki armii demonów stanowią powód do obaw, pani. Obawiam się, że kolejny szturm może być naszym ostatnim.
Co możemy zrobić, Godryku?
Była kiedyś relikwia w pobliżu Dunmoor z czasów wojny zgorzkniałych prochów. Łza Aszy. Dar od samego Elratha dla króla Briana Falcona ze Starego Imperium. Gdyby udało nam się znaleźć ten przedmiot, nasza armia byłaby nie do powstrzymania.
Beatrice mi kiedyś o nim opowiadała, lecz przecież zaginął przed 400 laty.
Jego sekret ukryto w księstwie jednorożca, moja pani. W mojej rodzinie. Szereg obelisków pozwoli nam odszukać właściwą drogę.
Zaginione artefakty legendarnych królów? Chwytamy się brzytwy, Godryku.
Chwytamy się szansy na przeżycie, Lady Izabelo. Żeby jednak okazać się bardziej praktycznym, wyślę również posłańców do Nikolaja z prośbą o pomoc.
Świetnie, Godryku. Podczas gdy demony skupiają się na atakowaniu nas, Nikolaj nie powinien mieć kłopotu z szybkim przemieszczeniem wojsk. Niech wiedzie cię światło Elratha. Najpierw jednak powiedz mi, jak znaleźć te obeliski.
Okej, czyli teraz mamy wyjaśnione fabularnie z tą łzą Aszym, czyli z tym Graalem. Jak to wszystko wygląda. Kurwa, mam bardzo słabą teraz armię. Bardzo, bardzo się wykrwawiłem. Chujowo. Chujowo, no. Co mam dużo mówić. Jestem niepocieszony, nie? Wiecie co? Wolę zrobić chyba coś takiego. No. Coś takiego i ich tutaj dostarczyć mu.
Tam nic nie budujmy. Mamy strasznie słabą sytuację z finansami. Mogłem wziąć może te 1500 zł, może by się to bardziej przełożyło jakoś na to wszystko. Ale już trudno. Oczywiście jakbym grał Izabelą, pewnie też dużo łatwiej by mi było to wszystko sobie czyścić. Nie wątpię w to. Ale chcę jak najbardziej Godryka wylewelować, bo tak jak mówię, nim będziemy grać w przyszłych misjach. Zacznijmy od gryfów. Nim będziemy grać w przyszłych misjach, więc zależy mi na tym, żeby to jego jak najbardziej wylewelować, a nie Izabelę. Ile się da. To jest o, nie zgarnąłem tej skrzynki z expem. Niekorzystnie. Dobra, ale moi kochani, mamy już 28 minut na nagraniu, prawie pół godzinki. Ostatnio był dłuższy półgodzinny odcinek, to teraz też możemy sobie już go, że tak powiem, skrócić troszeczkę. Więc w tym miejscu ja bym sobie zapisał grę, w ogóle dzisiaj żadnych save'ów nie robiłem. Na Z7 niech będzie. I co, moi kochani, dziękuję wam wszystkim bardzo, bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś miły komentarz. A jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami i z tym, co się na kanale dzieje, zostawcie subskrypcję i walnijcie w dzwoneczek, wtedy nic was na pewno nie ominie. Tak czy siak, moi kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału i do zobaczenia już jutro o godzinie 18 w następnej porcji Heroesów. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć, na razie, pa pa. Gdzie tu się kończy? Tu. Na razie.